Piotr Dudkiewicz, współorganizator akcji Czysta Wkra.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Skąd się bierze ta determinacja, żeby tworzyć takie rzeczy, które przecież nie są oczywiste?
To już jest parking społeczny, więc trzeba posprzątać rzekę. To jest ruch oporu przeciwko śmieciom.
O, to pięknie to brzmi.
Akcję organizujemy po raz 16. Wiosenna edycja tegoroczna jest edycją 16. Podczas akcji zbieramy średnio około 5 metrów sześciennych śmieci, bo to tak należy mniej więcej przeliczyć, bo ciężko policzyć na kilogramy bardziej. Potem wiemy, jak objętościowo jesteśmy rozliczani za tytuł oddania tych śmieci do utylizacji. Także w zeszłym roku na jesieni było to 5 metrów sześciennych, tyle żeśmy dostarczyli tych śmieci. Dlaczego ta akcja? Dlatego, żeby promować odpowiedzialną turystykę, turystykę aktywną, turystykę nad rzeką Wkrą, po której można wspaniale popływać kajakiem, po której można popływać pontonem, po której można popływać od dzisiaj packraftem. Według statystyk z dnia wczorajszego, czyli z piątku, poprzedzającego dzień naszej akcji, mamy zgłoszonych 247 osób na odcinku 200 km. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, Wkra to nie tylko Mazowsze, ale również Działdowszczyzna ciągnie się w kierunku północnego Mazowsza i w górę naszego kraju. I przede wszystkim chcemy pokazać, że warto rozlewać naszą akcję na cały kraj, bo wiemy, że nasza akcja stała się akcją inspirującą dla innych rzek. Nasza akcja dała motywację do tego, żeby inni operatorzy na innych rzekach czy inne stowarzyszenia również posprzątały swoje okoliczne rzeki. Wiele, wiele rzek już dzisiaj jest naprawdę sprzątanych i jest coraz bardziej zadbanych.
Akcja jest świetna, ja ją promuję jako miłośnik ziemi czystej naszej planety. Także wszystkim polecam. Akcja jest 2 razy do roku, jak się nie mylę.
Przyjechałem z córką, starszą córką. Przyjechaliśmy w szczytnym celu czyścić naszą rzekę, Wkrę. Myślę, że ciężko rodzice muszą pracować nad tym, żeby dzieci zrozumiały, co to oznacza wyrzucona butelka, wyrzucona puszka czy kapsel.
Przyjechałam tutaj dlatego, żeby zobaczyć, jak to jest, żeby nie było zanieczyszczeń i żeby jakby też zwierzęta nie umierały, bo też na przykład jak ktoś wyrzuca siatki na przykład, bo puszki, to też na przykład zwierzęta umierają przez to.
Mamy fantastyczną młodzież, uważam, że propagujemy bardzo dobre wartości i tego efektem jest to, że dzisiaj na tym spotkaniu mamy prawie 40 dzieci. W drugiej części Mazowsza mamy dzisiaj kolejną 50, więc udało nam się chyba zewrzeć szeregi dobrze.
No jednym z głównych powodów była też taka próba integracji naszego zespołu firmowego i myślę, że z powodzeniem z ponad 30 osób z firmy tutaj dojechało, także jestem z tego bardzo zadowolony.
Super jest to, że można spędzić czas aktywnie z rodziną na świeżym powietrzu, a przy okazji zrobić coś pożytecznego.
Wszelkie informacje na temat sposobu zgłaszania znajdziemy na Facebooku Nasza Wkra, natomiast uczestnictwo jest bezpłatne.